Bardzo trudno jest zrozumieć, jak to jest możliwe, że na poziomie wyżej jest wyższa wiedza, wyższa inteligencja, działa niezależnie, można z nią się spotkać i rozmawiać, a na pytanie, kim jesteś, odpowiada: jestem tobą. Jestem małym ja w nim i jednocześnie jestem nim. Mało tego, on w sobie ma więcej małych części siebie. Wszystkie działają, zbierają doświadczenia i budują swoją tożsamość i wszystkie w połączeniu są jednym większym ja. Patrząc z naszej tu perspektywy, to jest nasza najbliższa rodzina, części tego samego obiektu, rozdzielone, odrębne i stanowiące jeden świadomy obiekt jednocześnie. Przeszłości i przyszłości tam nie ma. Jest tylko tu i teraz. Dlatego tak to też się odbywa na tych poziomach. Wszystko jednocześnie. Pojawiają się pytania o wolną wolę. Gdyby uznać wyższe ja za szefa, to wtedy okaże się, że jej nie ma, bo my jako małe ja nie możemy wyjść poza jego istotę i nie możemy zmienić warunków, jakie nam narzuci, planu życia i celów do realizacji. Ale gdy dowiadujemy się, że ten szef to my sami, wtedy widzimy nie rozkazy czy brak wolnej woli, a wskazówki i pomoc, znaki, by jak najlepiej zrealizować cele, które sami sobie zaplanowaliśmy. I to jest dobre.